Od razu na wstępie mówię, że to nie jest ten filmik, o który mi chodziło, ten, że macie, że szykuję coś mega i tak dalej. No to jest zwyczajny haul zakupowy, ale też myślę, że fajny, ale ogólnie ten filmik, który macie tak oczekiwać i będzie fajny, no to wstawię już za niedługo, w niedzielę. Wstawię go, więc wyczekujcie, kochani, bo naprawdę mega fajny filmik się zapowiada. <laughs> No musi potrwać jeszcze po prostu nagranie tego, plus jeszcze montaż, no to wstawię to w niedzielę. I po prostu zostawiacie łapki w górę, jeśli się już nie możecie doczekać. Siemano, idę na po warzywa mrożone. Czy to na patelnię, czy takie, wiecie, mrożonki. I no. Więc idę, ej, słuchajcie, jest tak ciepło, trochę wieje tutaj, ale tak jest ciepło. No, muszę sobie zawiązać buta, bo mi się teraz... Muszę sobie. Siemano, jestem już po, kupiłam. Niestety nie było tego, co jakby mama chciała, bo ona chciała jakiś tam bukiet i tak dalej. Ale nie było, niestety. Szkoda, bo by było to według mnie lepsze, ale no cóż. Więc wzięłam po prostu zwykłe warzywa na patelnię. Mam nadzieję, że będą i tak dobre. No. Dzisiaj ogólnie jedziemy z mamą do Action, żeby zobaczyć, nie wiem, możemy coś kupić i w ogóle jeszcze chyba jedziemy na takie zakupy spożywcze, więc git. Więc postaram się Wam coś tam dograć z tego, jak będziemy w Action. No, może się coś uda nagrać i na pewno Wam nagram, co kupiłam. Siemano, szykuję się, no bo będziemy już ogólnie jechać. Próbuję oprzeć, ale... <laughs> Dobra, słuchajcie, tak się prezentuje mój look. Stylizacja, outfit. Dzisiaj jest taki ładny, słoneczny dzień, więc fajnie. Luna i Lika uwielbiają patrzeć z mojego okna. <laughs> Nie wiem czemu, tak wiecie, wskakują sobie na biurko i sobie idą na parapet i sobie siedzą i sobie patrzą przez okno. Hejka, już ogólnie wróciliśmy do domu, więc teraz czas na pokazanie Wam, co kupiłam w Action. No i w Pepco, bo też byliśmy w Pepco, więc no troszkę rzeczy <laughs> kupiłam. Dobra, pierwszą, no to słuchajcie, podzielę sobie to na rzeczy z Pepco i z tego Action. Będzie mi tak łatwiej.
Dobra, to zacznijmy od Action, bo jest naprawdę trochę rzeczy, więc takie mini płótna 4 sztuki. One są, słuchajcie, po 5 zł, taka jedna sztuka, ale no, ja ostatnio, jak wiecie, lubię tak sobie pomalować takie małe obrazy. I właśnie się zastanawiam nad trzecim wzorem. Dalej jakoś tak nie mogę sobie jakby zastanowić się, jaki trzeci wzór do tego zestawu jakby namalować, ale myślę, że za niedługo, więc na kolejne. <laughs> Nie, naprawdę, słuchajcie, bardzo Wam polecam na tych małych, bo fajnie jest, nie trwa to długo, a tak jakoś tak inaczej spędzić sobie trochę czasu. Kolejną rzeczą jest taki notesik, proszę bardzo. Taki mały, tutaj mam taki jeszcze długopis. On, słuchajcie, kosztował chyba 4 zł. Chyba tak, jak widziałam cenę. No, więc 4 zł, myślę, że spoko. No, i ma tutaj właśnie, jak powiedziałam, taki długopis czarny. On był jeszcze chyba w innych kolorach, więc no. Ale myślę, że się opłaca za 4 zł. Tutaj macie taki notes na gumkę, taki myślę, że porządny i w sensie nie aż taki, nie wiem, mega i tak dalej, ale taki spoko. Do zapisania czegoś fajny. Dobra. Kolejną rzeczą są takie, ja już to kiedyś kupiłam ogólnie, proszę bardzo, ale mi się potem skończyło. I no to jest ogólnie zaklejone. I było jeszcze, miało wzór jeszcze jeden takiego zielony, w zielonej tematyce był, ale ja wzięłam ten, bo podobny miałam kiedyś. No i tak to się prezentuje. Taki kiedyś miałam podobny właśnie i miałam taki właśnie, a nie miałam jakiegoś zielonego, więc wzięłam taki zestawik. No i wygląda na to, że to wszystko z Action. Jeszcze Wam pokażę, bo jeszcze skoczyłam do DM i sobie kupiłam kulę do kąpieli. Nareszcie. Szkoda, że nie było większego zestawu, powiem Wam szczerze. No ale dobra, tutaj mam 3 kule, ale one są duże, więc no dobra, spoko. Proszę bardzo, takie fajne są. Ja już je kiedyś miałam, więc mogę Wam śmiało polecić. Więc dobra, i one kosztowały 23 albo 24 zł. Coś w tym deseń. Nie pamiętam, chyba 24 zł? Nie wiem. <laughs> Chyba tak jakoś. Dobra, czyli to było DM. Teraz Pepco. Słuchajcie, kupiłam Kupiłam takie wielorazowe kostki do lodu. Proszę bardzo. Je się ogólnie zamraża, a potem można z nich korzystać. Cena ich 4 zł. 4 zł. Ale patrzcie w ogóle, w jakich fajnych kolorach są. <laughs> Mega ładne. Naprawdę opłaca się je, więc na pewno będziemy z nich korzystać z rodzinką. Więc je odkładam. Coś jeszcze sobie kupiłam w Pepco. Słomki. Ja już kiedyś je kupiłam, tylko w kolorach takich jakby, w kolorach właśnie, bo te są przeźroczyste, a ja kupiłam kiedyś kolorowe. Jedna, jak wam powiedziałam, zielona mi się zbiła, ale były jeszcze trzy. Nie wiadomo, nie wiadomo, więc ja je zostawiam u siebie. <laughs> Jakby ja z nich będę korzystać, więc je zostawiam u siebie w pokoju. I one mają jeszcze w środku czyścik. Proszę bardzo, 4 słomki plus czyścik, 6 zł. Naprawdę opłaca się, słuchajcie, w Pepco kupować rzeczy, bo no opłaca się po prostu. Kupiłam sobie jeszcze sok z Kubusia, mój ulubiony. Proszę bardzo, taki. No, kupiłam sobie, bo czemu by nie. Słuchajcie, kupiłam sobie jeszcze... Tadam! Kupiłam sobie właśnie taką skrzynkę na jakieś rzeczy. Tak sobie pomyślałam, pomaluję ją jakoś fajnie. Tutaj namaluję jakieś fale i tak dalej. Taką wakacyjną skrzynkę sobie zrobię. Myślę, że to będzie fajnie wyglądać. Jest duża, nie jest jakoś mała. Kosztowała 17 zł. Git. Niestety była tylko jedna. <laughs> Szkoda, naprawdę. Gdyby była druga, to bym wzięła. Ale no spoko, więc na pewno ją za niedługo ją pomaluję. Jakieś słoneczko, liście, tak wakacyjnie, wiecie o co chodzi. I myślę, że będzie fajne do przechowywania jakichś rzeczy wakacyjnych. Więc to kupiłam i jeszcze sobie kupiłam w Action czekoladę. Zapomniałam wam pokazać. Czekoladę taką dużą. Nie ma w Action, przynajmniej u mnie, nie ma w Action, słuchajcie, tych takich mniejszych czekolad. Jestem załamana, nie ma czekolady orzechowej. <laughs> Dlaczego? Ja uwielbiam orzechową. Zwykła też może być, ale te orzechy dodają jakiegoś smaku. Muszę to powiedzieć, bo naprawdę taka prawda jest, że te orzechy dodają takiego smaku. Więc wzięłam zwykłą ogólnie, ale spoko. Ale no, szkoda, że po prostu jakby nie było mniejszej orzechowej. Albo nie było większej orzechowej. Szkoda bardzo, ale no dobra. Jezu, myślałam, że spadnę. Ale Wszystko. Te właśnie małe płótna naprawdę bardzo Wam wszystkim polecam, bo to jest fajne spędzenie inaczej czasu. Jak tak powiedziałam, nie trwa to długo, w sensie zależy ile w dzień chcecie pomalować takich mini płótnów. Ale nie trwa to jakoś długo, ale naprawdę fajnie, ja polecam, ja naprawdę bardzo się cieszę, że wróciłam do malowania. Kiedyś malowałam, ale potem przestałam. <laughs> Tak, kiedyś malowałam, ale jakoś tak potem przestałam. Przez bardzo długi czas potem nie malowałam, a potem, czyli teraz wróciłam do tego, więc się cieszę. Ale naprawdę, wiecie co, jak zobaczyłam tą skrzynkę, to sobie myślę, nie, ja muszę ją kupić, właśnie chciałam, wiecie, o co chodzi? Ja chciałam, bo widziałam na Pinterestie, że jakieś dziewczyny malowały tutaj, jakieś ozdobiały. I ja tak sobie pomyślałam, o Jezus Maria, no to sobie kupię na pewno, czy to zamówię, czy kupię stacjonarnie. I akurat było w Pepco stacjonarnie i nie spodziewałam się totalnie, więc fajnie. Za niedługo będzie jakieś malowanie, więc na pewno wstawię coś na YouTube'a. Więc wyczekujcie, kochani. I co? No i dziękuję Wam za obejrzenie kolejnego filmiku na moim kanale. Zostawcie koniecznie łapeczki w góreczkę i subskrypcję na moim palcu, żeby nie przegapić kolejnych filmów na moim kanale, bo będzie jeszcze tylko ciekawiej. Niestety nie udało się nic nagrać. W Biedronce było tak, że myśmy tylko szybko wszedły, bo byliśmy jeszcze w Biedronce. Szybko weszłyśmy do Biedronki i wyszłyśmy. Tak jakoś, wiecie, nie chodziłyśmy i tak dalej, więc nie miałam jak nawet coś nagrać i tak dalej, jak to tak szybko weszłyśmy tylko. Słuchajcie, a co do Action, było tyle ludzi. <laughs> I naprawdę nie wiem, co się stało, ale było naprawdę tłum ludzi w Action. I ja miałam takie, co się dzieje? Jakoś jakby, no, było trochę dla mnie to dziwne, ale jakoś tak, nie wiem, trochę się chyba wstydziłam przez ten tłum ludzi nagrywać i jakby, no i dlatego nie nagrałam nic za was, sorki, ale naprawdę po prostu tyle osób <laughs> mnie jakby otaczało, że ja miałam takie, nie, <laughs> ja nie wyjmę telefonu. Ja mam takie czasem, że wiecie, nie potrafię po prostu nic, nawet tak malutki urywek nawet nagrać, nie potrafię przy takim tłumie ludzi, jak się na mnie patrzą i tak dalej, nie. Masakra. A co robić zakupy, to już tym bardziej. Dziękuję Wam serdecznie za oglądanie kolejnego filmiku. Zostawcie koniecznie łapkę w górę i subskrypcję na moim kanale, żeby być na bieżąco z kolejnymi filmami.